Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym świątecznym gameplayu na moim kanale i zgodnie z obietnicą zapraszam was na drugą część z gry
Viscera Cleanup Detail Santa's Rampage.
Moi drodzy, w poprzednim odcinku powiedziałem, że jeżeli będzie 200 łapek w górę, to nagram jeszcze jeden odcinek z tej gry, wbiliście te łapki, także bardzo serdecznie dziękuję.
I cóż, nie ma co zbędnie przedłużać.
Lecimy ze sprzątaniem dalej. Zabieramy sobie wiadro wody i od razu lecimy z tym na górę, ponieważ tutaj będzie jednak trochę sprzątania. No właśnie. Okej, zaczynamy sprzątać. I słuchajcie, serdecznie wam dziękuję za całą aktywność. Przede wszystkim właśnie za te łapki w górę oraz za komentarze. Pisaliście komentarze integracyjne, bardzo mnie to cieszy. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Oczywiście w tym odcinku również będą komentarze integracyjne, także również będzie co pisać. Tymczasem sprzątamy sobie dalej. Co tu się wydarzyło, to ja nie wiem, naprawdę. Ktoś tam pisał w komentarzach z was. No to nieźle. Ktoś tam z was pisał w komentarzach, że tutaj była jakaś mega rozwałka, że święty Mikołaj ich wszystkich załatwił i tak dalej. Powiem wam szczerze, że nie wiem, bo nie czytałem tego wszystkiego o tej grze i tak dalej, także naprawdę nie wiem. Mogę się tylko domyślać. I oczywiście wierzyć wam. Sprzątamy, sprzątamy, teraz jeszcze tutaj i będzie góra załatwiona. Dobra, jeszcze tutaj trochę. Kurczę, szybko się to wszystko brudzi. Ale trudno się mówi, trzeba sprzątać. Wow, coś tu jest. Halo. Co my tam mamy? Kurde, już brudna woda. Tak szybko się to wszystko brudzi, no serio? Dobra, moment. Zaraz zerknę, co my tam mamy. Ale wcześniej, dobra, jednak robię ślady, więc muszę uważać. Halo, przecież ja już nie wchodzę w krew, czemu są jeszcze ślady? Dobra, chyba już nie ma. W takim razie zerknijmy sobie, co mamy tutaj. Wow, tu są ciała! O nie! Dobra, czyli muszę iść tak czy siak po kubeł do ciał. No dobra, lećmy w takim razie. Zabieramy sobie ten kubeł. I idziemy sprzątać zwłoki. A trochę tego będzie, więc... Czekajcie, sobie najpierw to postawimy może... Dobra, jednak tutaj. Te ciała myślę, że na końcu sobie sprzątniemy. Trzeba zabrać... No nie! Jeszcze narobiłem większego syfu niż był. Masakra, dobra. Wywalamy sobie to wiaderko. I w sumie tam mi nie będzie potrzebne, chociaż nie no, czekajcie, nabrudziłem. Więc muszę wziąć nowe. I na górę. Wow.
Okej, najpierw weźmy sobie te ciała. Dopiero potem uporządkujemy resztę. Kurde, te deski tutaj przeszkadzają. Coś się z nimi dzieje. Mniejsza z nimi, słuchajcie. Wow, zaraz to wszystko spadnie. Do środka. Ta nóżka również do środka. Okej. Bierzemy kolejnego elfika. Panie, wchodź pan do środka, kurde. Okej. Nóżka. Ładujemy do środka. I jeszcze kilka części ciała, no i zabierzemy te wszystkie części do ogniska. Okej, coś jeszcze? Już nic nie ma, dobra. W takim razie wydaje mi się, że możemy teraz to posprzątać, jako tako. Halo, gdzie ta woda? Tutaj. Sprzątamy, sprzątamy. Ma być czyściutko wszędzie. No i pięknie. Dobra. Zabieramy kolejne ciała. Chociaż nie wiem, czy to się jeszcze zmieści. Więc może, żeby nie ryzykować, to zabierzmy sobie już ten cały kubeł. Oczywiście uważamy. I lecimy do ognia. Uwaga, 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 leci! Tak jest, o to chodziło. Bierzemy sobie w takim razie kolejny pojemnik na odpadki. I lecimy na górę. I myślę, że czas najwyższy na pierwszy komentarz integracyjny. Moi drodzy, napiszcie w komentarzu, gdzie spędzacie święta. To znaczy, czy gdzieś jedziecie, czy spędzacie je w domu. Napiszcie również, ilu macie gości, jak duże macie święta i zobaczymy, jak to u was bywa. Powiem wam, że u mnie to co roku jest inaczej, to znaczy raz jadę gdzieś, a raz Wigilia jest u mnie, także tak to właśnie wygląda, tak na zmianę.
Więc jak widzicie, naprawdę jest urozmaicenie.
Jeśli chodzi o to, jak duża jest Wigilia, to zazwyczaj jest tych osób ponad 10. W sumie to tak około 12, także no troszeczkę tych osób jest. Ale słuchajcie, taka duża Wigilia moim zdaniem jest naprawdę bardzo fajna, bo to takie mega rodzinne święto. Także dla mnie w sam raz. Czekajcie, uporządkujmy sobie jeszcze to ciało, które tak sobie leży. Okej. Wszystko mamy, więc lecimy. Tam coś mi chyba umknęło. Tak jest. Kadłubku, czemu uciekasz? Nie uciekaj. Po co uciekasz? Chodź tutaj jeszcze. Ta nóżko, czy tam rączko, nie wiem co to było. Dobra, wycieramy jeszcze tu, bo jest syf.
Kurde, serio, tyle syfu, no nie! Kolejne wiadro. Dziękuję. No i sprzątamy. Ale najpierw woda. No i dobra. Sprzątamy, sprzątamy, moi drodzy. Lećmy teraz tutaj. Schody również trzeba uporządkować. Okej. Chyba jest czysto, więc jeszcze tutaj trochę. Tutaj również. I poza tym jest chyba czysto. Tak czy nie? Wydaje mi się, że tak, więc lecimy dalej. I teraz, słuchajcie, będzie hardcore, bo idziemy tam, a tam jest naprawdę mega, mega syf. Także już teraz sobie tutaj pięknie sprzątamy. Oj, tutaj to będzie trzeba dużo wody mieć, słuchajcie, naprawdę. Bardzo dużo. Na szczęście tutaj mamy kubeł, więc o tyle dobrze. No i sobie sprzątamy. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tragedia. Naprawdę, co tu się wydarzyło? Ja wiem, że się powtarzam, ale serio, to jest jakaś masakra. Sprzątamy, sprzątamy. Nawet tutaj. No to nieźle. No pięknie, skończyła mi się woda. Tyle tego syfu, że już to nic nie nadążało. Co dynamit? Dlaczego nie? Wywalamy do ognia. Chociaż w sumie co ja zrobiłem? Nie! No to ładnie, asasyn, ty to myślisz, naprawdę. O mygy! Jaki syf! Kto to wszystko posprząta? Chociaż w sumie nie. Nie ma takiego syfu. Wow, tutaj jest. A, to pewnie się woda wylała. No cóż. No nie, znowu coś będzie. Czemu teraz jest mięcho? Dajcie mi tą wodę w końcu. No, sprzątamy, sprzątamy. Kurde, to będzie chyba tekst odcinka. Bez kitu. Dobra, teraz tutaj. Bo troszeczkę się nabrudziło jednak. I zabieramy ten cały kubeł tutaj. Okej. Pięknie. Tutaj wszystko się rozlało. Zapewne po tym wybuchu. Więc no cóż. Sprzątamy, moi drodzy. Nie ma co zbędnie przedłużać i gadać. W sumie pewnie widzicie ten materiał taki troszeczkę pocięty. No ale tak jak mówię, nie chciałbym wam po prostu tutaj zanudzać tym wszystkim. Tylko posprzątać pięknie i będzie super. Dobra, jeszcze tutaj mamy sporo sprzątania. Więc zróbmy to, posprzątajmy wszystko. Tutaj pięknie, tam jeszcze w rogu widzę coś jest, tutaj również. A na podłodze czysto. Dobra, w takim razie sprzątamy tutaj. Jeszcze narobię większego syfu niż jest. Kurczę no. Słuchajcie, święta już za tydzień.
No żeż kurde. Okej, jest nowa woda. I sprzątamy dalej. I słuchajcie, naprawdę święta, w sumie Wigilia, już za równy tydzień, jak to szybko zleciało, to masakra. Ale bardzo fajnie. Myślę, że wiele osób czeka na Wigilię. Przede wszystkim spotkanie z rodziną, święta, ogólnie taki mega klimacik, wolno od szkoły, no i oczywiście prezenty. I co do prezentów, to za chwilę kolejny komentarz integracyjny, ale o nim za chwilę. Wcześniej jeszcze powiem, że oczywiście w Wigilię również będzie prezent dla Was w postaci Wigilii na Grove Street, także pamiętajcie o tym. O wszystkim informuję na fanpage'u, więc zapraszam do lajkowania. I tyle. No i pięknie. Róg posprzątany. A tutaj coś jest? Chyba nie. Dobra, w takim razie za chwilę będziemy schodzić tam na dół. Tylko wcześniej może bym uprzątnął te ciała, żeby mi tutaj nie przeszkadzały. W sumie wiadra też by można było uprzątnąć, więc zróbmy to może już teraz. Proszę bardzo, jebudu. Tutaj jeszcze jakieś wiaderko jest? Raczej nie. Tutaj mamy. W sumie tutaj jeszcze jest sporo wody, więc zabieramy to wiaderko. Postawimy sobie gdzieś tutaj. A te puste sobie zabieramy i palimy. Dobra, wiaderka spalone. W takim razie możemy iść dalej. Wcześniej jednak poproszę jeszcze kubeł. Dziękuję bardzo. No i pozbywamy się ciał wszystkich elfów. I słuchajcie, w trakcie tego całego sprzątania opowiem wam o giveawayu, ponieważ w poprzednim odcinku mówiłem, że jeżeli wbijecie 200 łapek i będzie fajna aktywność, to zrobimy właśnie takiego giveawaya na tą grę. No i postanowiłem, że ten giveaway oczywiście się pojawi i będę miał dla was dwa klucze Steam do tej właśnie gry. Co trzeba zrobić, żeby zgarnąć tą grę? Słuchajcie, metody będą dwie, mianowicie jeden kluczyk będzie w opisie, więc zerknijcie do opisu, ale tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli ten odcinek przekroczy 150 łapek w górę. Jak zobaczę, że jest 150 łapek, to w opis wrzucam klucz Steam, także bądźcie uważni i obserwujcie dokładnie opis. Natomiast jeżeli chodzi o drugi klucz, to wystarczy, że wpiszecie w komentarzu, dlaczego to właśnie wy macie otrzymać tą grę i dać link do swojego profilu na Steamie. Ze zwycięzcą skontaktuję się poprzez YouTube'a najprawdopodobniej, także śledźcie dokładnie swoje skrzynki i nagrodę roześlę, myślę, że w poniedziałek. Tak, myślę, że do poniedziałku macie czas na wpisywanie tych komentarzy i co? I to tyle. Sprzątamy dalej. A, jeszcze głowa, halo. A, ta głowa znajduje się już w kuble. Dobra, w takim razie lećmy tutaj i posprzątajmy elfy stąd.
Halo, panie elfie. Wchodź pan do tego wiadra. Czy co to tam jest, nie wiem. Jest tu ktoś? Nikogo nie ma. Dobra, w takim razie sprzątamy jeszcze ten kadłubek. Palimy całość. I schodzimy na dół do ostatniej lokacji, także pędzimy, pędzimy, uważamy, żeby nic się nie wysypało. I jebudu. Troszeczkę nie trafiłem, ale teraz już tak. I tak, moi drodzy, na pewno przyda nam się woda. A nawet bym powiedział, że dużo wody. Więc od razu wezmę sobie na zapas. Proszę bardzo, zobaczcie, co tu się wydarzyło. Totalna, totalna masakra. Jeszcze wylałem wodę przez te kurcze rogi renifera. Tu jest taki syf, że masakra. Coś czuję, że naprawdę długo, długo nam się zejdzie. Okej, jestem przygotowany. Mam 2, 4 wiadra z wodą i 2 pojemniki na ciała. I myślę, że od tych ciał sobie rozpoczniemy. W takim razie właź tu, elfiku. Tutaj połowa kolejnego. I żeby tamtemu nie było smutno, to wrzucimy drugą połowę tutaj. I dobra, sprzątamy w takim razie. Wow, potrzebuję wody. No i ogarniamy, słuchajcie, tutaj naprawdę już brudne? No co ty gadasz tej? Bez kitu. No to ładnie, ładnie. Wszystko się pobrudziło. Kurczę, coś mi się wydaje, że tej wody wziąłem za mało. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj chyba już jest czysto, więc sprzątamy tutaj. Aha, dobra. Myślę, że to walka z wiatrakami, ponieważ tak czy siak będę chodzić po tych ciałach i tak dalej, więc będę roznosił brud. Proszę bardzo, teraz ściana. No i dobra. I słuchajcie, jak tak sobie sprzątamy, to myślę, że kolejny komentarz integracyjny, mianowicie co chcecie dostać pod choinkę w tym roku, albo co dostaniecie. Piszcie w komentarzach. Jeżeli o mnie chodzi, to już w moim wieku, kurczę, jak to zabrzmiało, jakbym był nie wiadomo jak stary, a mam dopiero 21 lat, w sumie w 2017 będę miał 22 lata, ale nie rozmawiajmy o tym, rozmawiajmy o prezentach. I powiem wam, że w moim wieku to raczej dostaje się kasę i za tą kasę po prostu kupuje się co się tam chce. A jeżeli o mnie chodzi, to mam zamiar kupić, jak już wam mówiłem, kolekcjonerkę Assassin's Creed Syndicate. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No i oczywiście reszta kasy pójdzie albo na ciuchy, albo nie wiem, na paliwo do samochodu. Tak, to jest bardzo istotna sprawa, ponieważ jak się ma samochód i się jeździ samochodem, no to niestety trzeba również mieć paliwo, żeby jeździć, a paliwo niestety coraz droższe, także niedobrze. Sprzątamy sobie te schody, chociaż w sumie może tutaj to wszystko zrobię na końcu. Zabieram ten pojemnik bardziej tutaj. No i utylizujemy w tym momencie elfy.
A ja zachęcam was jeszcze raz do pisania komentarzy. No i zobaczymy, jak to jest u was z tymi świętami. Jeśli chodzi o prezenty i jeśli chodzi o spędzenie samej Wigilii. O, i w sumie tak, słuchajcie, przyszedł mi do głowy kolejny komentarz integracyjny. Mianowicie napiszcie, czy chodzicie na pasterkę. Ponieważ jeśli o mnie chodzi, to powiem wam, że jakoś tak niespecjalnie chodziłem na to. Ale myślę, że w tym roku będzie inaczej i w tym roku wybiorę się na pasterkę, także zobaczymy, jak to tam będzie. Wrzucamy. Pięknie wszystko się pali. Oczywiście narobiłem całą masę śladów, ale myślę, że jest to dość oczywiste. Także pięknie za sobą wszystko sprzątam. Myju, myju, myju. Kurczę. Na szczęście tutaj jeszcze była czysta woda. Także o tyle dobrze. No i pięknie. Tutaj jeszcze. I słuchajcie. Te ściany. I to będzie wszystko. Ok. Woda się skończyła. Na szczęście tutaj mamy zapas. Nie wiem, czy jeszcze trzeba sprzątać te, nie wiem, zapalniczki, czy te wiadra. Nie mam pojęcia. Ja tylko wszystko uprzątnę, jeśli chodzi o krew, a reszta to tam w sumie mniejsza z tym. Sprzątamy, sprzątamy. Jeszcze tutaj. I tutaj. I czyżby to już było wszystko? No, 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 moi drodzy. Uwinęliśmy się ze wszystkim? To jest niemożliwe. Ale w sumie na to wygląda. No pięknie. Na szczęście tutaj mamy wodę. I to wszystko uprzątnę. Okej, teraz tu. I tutaj. I cała krew chyba już jest uprzątnięta. Tak czy nie? Tutaj jeszcze mamy trochę. No i dobra. To chyba tyle. W takim razie zostaje mi tylko i wyłącznie zutylizować te elfy. Przeczekajcie, jeszcze może to wszystko tutaj powrzucam, żeby nie było przypału. No i tyle. Dobra, reszta się nie zmieściła. Lecimy na górę. Wyrzucamy całość i pomału kończymy. Ok. Tutaj jeszcze coś, tu już nic nie ma. W takim razie, wow. Mamy jeszcze to mięso, które niestety trochę brudzi. Ech, dobra, zabieramy sobie tak to mięso i wrzucamy do ognia. Niech się zrobią te żeberka, czy co to tam jest. A my już schodzimy na dół.
Tutaj wody nie ma, tutaj jest już mega brudna. Tutaj jeszcze jest w miarę czysta. Tak na ostatni raz akurat. No i pięknie, moi drodzy, tym samym uporządkowałem wszystko, jeżeli chodzi o krew, więc teraz zostaje tylko wyrzucić te kubełki. Okej, moi drodzy, wszystko zostało zrobione. Jest czysto, jest czysto, tutaj jeszcze mamy czystą wodę w sumie. Dobra, niech stoi. Jeszcze sobie tutaj popatrzymy, czy jest jakaś krew. Nigdzie nic nie widzę. Nie wiem, czy mam jeszcze coś ogarniać, jeżeli chodzi o ten cały syf tutaj. Czy tylko tą krew. Ale jeżeli chodzi o krew, to nic tutaj już nie ma. Więc idealnie, moi drodzy, żeśmy wszystko zrobili. Bardzo mnie to cieszy. I cóż, to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Krótki chyba, ale treściwy. Zrobiliśmy co trzeba, jest wszędzie czysto, nie ma żadnej krwi. I cóż, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Napiszcie komentarz, jak wam się podobało. Odpowiadajcie na komentarze integracyjne i przypominam wam o giveawayu. I cóż, i to tyle. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach i cześć.